Witam serdecznie w podsumowaniu tygodnia, czyli w Niedzielniku Sportowym. No i nie zgadniecie, ale nie uciekniemy od tematu Szczęsnego w Barcelonie. Pojawiły się nowe fakty, także może nie na poziomie meczyków Święcickiego i Wiśniewskiego, ale jednak to omówimy. Porozmawiamy również o tym, co działo się na meczu Lecha z Golizadehem, o tym, czy Bułka zmieni klub, czy nie, oraz o Śląsku i tym, co się dzieje w Śląsku, bo dzieje się tam bardzo źle, co udowodniły meczyki. Także bez zbędnego przeciągania zapraszam na dzisiejszy odcinek. A pamiętajcie też o łapkach, subach, komentarzach, bo to po prostu pomaga w zasięgu i lecimy już. No od początku tygodnia wybuchła afera, afera, no Szczęsny miał trafić do Barcelony. Mówiło się już o tym, że trafi tam w czwartek, że trafi dzisiaj, czyli w niedzielę. Z najnowszych ustaleń wynika, że Szczęsny zaczął trenować, trenuje indywidualnie w domu, a do Barcelony trafi, ale jutro, w poniedziałek. La Liga już pozwoliła na transfer, co jest chyba najważniejsze w tej chwili. Będzie to transfer medyczny. Tam chyba siedemdziesiąty siódmy artykuł regulaminu La Ligi mówi o tym, że klub może pozyskać nowego bramkarza w miejsce kontuzjowanego, jeżeli jego kontuzja wynosi dłużej niż cztery miesiące. No w przypadku Ter Stegena jest to sezon, więc Szczęsny jak najbardziej spełnia te wymagania. Plus, jeżeli ten bramkarz, jeżeli nowy piłkarz przychodzi, no to może zarobić osiemdziesiąt procent pensji bramkarza, piłkarza, którego zastępuje, czyli tu w przypadku Szczęsnego będzie to około dwa miliony euro rocznie. Umowa będzie na rok. Na rano są zaplanowane testy medyczne. Podobno Szczęsny też nie będzie miał żadnej konferencji. Po prostu najbliższy mecz Barcelony, czyli chyba Ligę Mistrzów, obejrzy z trybun Camp Nou. I to tyle na razie, co podał Fabrizio Romano, a za chwilę dla Polski przetłumaczy Tomasz Włodarczyk z Meczyków. Najważniejsze jednak, że te dokumenty o kontuzji Ter Stegena potwierdziły cztery komisje lekarskie i La Liga wydała zgodę na transfer, więc Szczęsny wraca z emerytury. Oficjalnie chyba. Jeżeli chodzi o Bułkę, to też wybuchło duże poruszenie ostatnio, chyba wczoraj zaczęły się artykuły typu Bułka odchodzi z Nicei. No tak naprawdę sam zainteresowany zabrał głos i stwierdził, że jeszcze nic nie jest przesądzone. Na razie rozmawiają o nowych warunkach współpracy. Wszystko może się wydarzyć, jednak na razie jeszcze nie wiadomo, jak potoczą się losy. Oczywiście Bułka dodał też, że na razie skupia się na graniu w Nicei i tym, żeby jak najlepiej wypadać na boisku oraz różne takie P R-owe zagrywki mówione pod kibiców, co chyba uskutecznia każdy piłkarz. Przechodząc do meritum, Bułka na razie zostaje w Nicei, myśli o grze, skupia się na grze, a czy odejdzie, jeszcze nie podjął decyzji. Golizadeh w Lechu ma dość kiepski start, bo tamten sezon to było głównie leczenie kontuzji. Ten sezon mamy chyba dziesiątą kolejkę i na razie, kiedy Golizadeh zaczynał grać już naprawdę dobrze na miarę oczekiwań kibiców Lecha, no to prawdopodobnie w dzisiejszym meczu z Koroną złapał kontuzję. Wiadomo na razie jedynie tyle, że żeby zejść z murawy, potrzebował pomocy kolegów. Jak się okazało po meczu i tym, co mówił trener Lecha, czyli Niels Frederiksen, prawdopodobnie doznał kontuzji kolana, jednak musi przejść badania, żeby zobaczyć coś więcej. Jeżeli to kolejna kontuzja Golizadeha, no to nie ma chłopak w tym Poznaniu lekko.
No i przechodzimy do Śląska. Śląska, który jest najsłabszy w Europie, można tak powiedzieć. Meczyki przeprowadziły takie badania, można to chyba nazwać badaniami, z top dwadzieścia lig w Europie porównały wyniki wicemistrzów z poprzedniego sezonu. No i tutaj wiadomo, że to były tylko wyniki z siedmiu meczów, bo Śląsk ma jeszcze dwa zaległe, ale po porównaniu wyników średnich punktów na mecz, no to Śląsk wypada bardzo słabo, bo tutaj punkty tak zaczynają się mniej więcej od dwóch na spotkanie. Środek tej tabeli jakoś punktuje od jeden dwadzieścia pięć do jeden siedemdziesiąt osiem, natomiast poniżej jednego punktu na mecz notuje jedynie Śląsk. W całej Europie Śląsk ma zero pięćdziesiąt siedem punktu na mecz, no jest to bardzo, bardzo słabo. No Śląsk ma fatalne wejście w ten sezon. W siedmiu meczach zanotowali jedynie cztery punkty. Meczyki, chcąc tam się doszukać jakiejś kropli nadziei dla kibiców Śląska, porównali sobie też wyniki wicemistrzów Polski w dwudziestym pierwszym wieku w Ekstraklasie. I tu również po siedmiu meczach Śląsk jest najsłabszy, bo ma te cztery punkty. Mogli jedynie konkurować z Piastem, który w sezonie szesnaście siedemnaście miał tych punktów jedynie sześć, ale to nadal jest o dwa punkty więcej niż Śląsk obecnie. Dzieje się tam bardzo źle. No ciekawe, jak potoczą się losy Magiery. A na dzisiaj w odcinku to tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i widzimy się jutro na podsumowaniu kolejki. Trzymajcie się i do zobaczenia.